W tym filmie dowiesz się, jak zacząć korzystać z portfela kryptowalut, co z pewnością przełoży się na zwiększenie Twojej wydajności w handlu skinami. A jeżeli nie widziałeś mojego poprzedniego filmu, w którym rozwinąłem się na temat tego, jak zarobić na handlu skinami oraz dlaczego warto oferować wiele opcji płatności, to koniecznie go obejrzyj. Zanim przejdziemy do portfeli krypto, warto na samym początku zdecydować się, jakich kryptowalut będziesz używał do transakcji. Jeżeli chodzi o handel, to zdecydowanie najlepiej jest wybrać popularną, stabilną walutę, tak zwany stablecoin, ale ja korzystam głównie z Litecoina. Jaki portfel krypto wybrać? Jeżeli już zdecydowałeś się, jakich kryptowalut będziesz używał do transakcji, to możesz przejść do wyboru portfela. Wyróżniamy portfele fizyczne oraz wirtualne. Portfele fizyczne są uważane za najbezpieczniejsze. Mogą to być przykładowo urządzenia przypominające pendrive. Portfele wirtualne są zdecydowanie wygodniejsze w użyciu od fizycznych, ponieważ dostęp do nich możemy uzyskać przykładowo za pośrednictwem przeglądarki, aplikacji mobilnej bądź w formie programu. Wybór należy tylko i wyłącznie do Ciebie. Na sam początek zdecydowanie mogę polecić portfele wirtualne. W tym filmie jako przykładowy portfel wykorzystam jeden z najpopularniejszych, czyli Exodus. Obsługuje on bardzo dużą ilość kryptowalut, więc polecam go wziąć pod uwagę. Przejdźmy do instalacji portfela Exodus. Aby zainstalować portfel, udaj się na stronę exodus kropka com, następnie kliknij Download, aby pobrać instalator. Teraz wystarczy uruchomić instalator i poczekać, aż program skończy instalację. Po instalacji uruchom program, a następnie przejdź do zakładki Settings, gdzie ustawisz swoje hasło. Po ustawieniu hasła przejdź dalej, a zostaną wygenerowane losowe słowa przypisane tylko i wyłącznie do Twojego portfela, a będą one Ci potrzebne na przykład do odzyskania konta bądź do autoryzacji na innym urządzeniu. Przejdźmy do zarządzania swoim portfelem. Przechodząc do zakładki Wallet, możesz wybrać kryptowalutę, która Cię interesuje. Po wybraniu waluty kliknij przycisk Receive w celu wyświetlenia Twojego adresu portfela, który jest Ci potrzebny do odbierania krypto. A jak chcesz komuś wysłać krypto, to kliknij przycisk Send, następnie wprowadź adres i wybierz ilość, kliknij przycisk Send. Na dole zostaną wyświetlone informacje na temat prowizji oraz tego, ile zostanie Ci balansu. Pamiętaj o tym, aby zawsze sprawdzać adres, na który wysyłasz krypto, żeby był on poprawny, ponieważ transakcji nie można cofnąć. No i właściwie to by było na tyle w tym filmie. Koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, w których między innymi przedstawię Ci, jak wyceniać skiny.